To oni odpadną dziś z TzG. Eksperci nie mają wątpliwości. Choć wybory widzów potrafią zaskoczyć, co udowodnili odrzucając Kaczorowską i Rogacewicza, to bukmacherzy nie mają wątpliwości, kto tym razem odpadnie z kolejnego odcinka Tańca z Gwiazdami. Chcecie się przekonać, z kim już dzisiaj się pożegnamy? Kto został w Tańcu z Gwiazdami? W grze o kryształową kulę pozostaje 6 par: Mikołaj Bagi Bagiński i Magdalena Tarnowska, Barbara Bursztynowicz i Michał Kasin, Wiktoria Gorodecka i Kamil Kuroczko, Tomasz Karolak i Izabela Skierska, Maurycy Popiel i Sara Janicka oraz Katarzyna Zillmann i Janja Lesar. Tej ostatniej parze bukmacherzy wieszczą zwycięstwo. Kto odpadnie? Bukmacherzy obstawiają, jak widać, nie tylko mecze i wyścigi, ale także pary, które odpadają w kolejnych odcinkach Tańca z Gwiazdami. Poprzedniego werdyktu, kiedy to odpadli Marcin Rogacewicz wraz z Agnieszką Kaczorowską, jednak nikt nie przewidział, a sama para była tym faktem mocno zaskoczona. Wcześniej z werdyktem musieli pogodzić się także Aleksander Sikora i Daria Syta, Małgorzata Lanberry Uściłowska i Piotr Musiałkowski oraz Ewa Mincz i Michał Bartkiewicz. Teraz, podobnie jak przy poprzednim odcinku, bukmacherzy uważają, że najbardziej prawdopodobnym scenariuszem jest eliminacja Barbary Bursztynowicz i partnerującego jej Michała Kasina. Na kolejnym miejscu wskazują zaś Tomasza Karolaka i jego partnerkę. Największe szanse na zwycięstwo bukmacherzy dają Katarzynie Zillmann i Janji Lesar. Odrobina historii. Taniec z Gwiazdami na antenie TVN miał 13. edycji programu. W Polsacie obecnie trwa 17. edycja. W programie biorą udział największe gwiazdy, ale i tancerze, którzy już do roli gwiazd urośli. Któż nie zna Agnieszki Kaczorowskiej czy Stefano Terracino?